No jak widzicie, połowa płotu już prawie rozebrana. Najgorzej to było tą siatkę wyrwać z tej pokrzywy tutaj. No, jak zwykle kurki przyszły sobie pożerować. Popatrzcie, jak się rzuciły. Jakieś dżownice tam pewnie są, robaki inne. No, wiedzą co dobre. No i co, kawałek tam jeszcze tylko tą siatkę zwinąć dobrze jakoś, zostawić sobie ją na przyszłość, gdzieś się na pewno przyda. A tu wysprzątać. Chcę tu przykopać tą ziemię mocniej, bo no żebym miał gdzie się kąpać, wiecie. Taką, to jest ta ziemia, jak się przesuszy, to będzie taki jakby piach. No dobra, młodzież na, na zewnątrz cały czas. Kurki żerują. Dobra, biorę się za robotę. Jeszcze chciałem wam tu zwrócić uwagę na kurkę. To już dla mnie, ponieważ to jest definitywny brak białka w diecie u niej. Można na kuprze zobaczyć rany, a pod skrzydełkami takie, wiecie, stupy. Musiała sobie tam dziobać już. No wcześniej myślałem, że to przepierzanie, teraz dopiero zauważyłem, że ma tam jakieś rany. Ja sobie tu podejdę do niej po cichu. No kąp, kąp się kurka. No ucieka przede mną. Yy, zaraz ją złapię i pokażę wam doględnie, jak to wygląda. Także mam tą agentkę, ale no nie da się tak, wiecie, łatwo podejść. No na pierwszy rzut oka wygląda, jakby się przepierzała. Widzicie, przy głowie jest yy, bez piór. To samo o kuprze można powiedzieć, tylko że no nie mogę jej utrzymać, bo ma lotki. Patrzcie, tu widzicie tą ranę? Ja ostatnio podawałem yy, kurom ogólnie yy, mięso mielone przez jakiś czas. Widać, że... Nie bój się. Widać, że ta rana już się, się tu godzi, goiła.
Yy, no i to jest definitywny brak białka w diecie. No przepierzać się może zaczęła wcześniej. Dobra, puścimy ją, niech sobie idzie. Będę musiał ją po prostu złapać, yy, dać jej taki środek na kanibalizm. No i coś podpracować na tym białku. Trochę jej osobno dawać jakieś yy, białka, jaj. Też zauważyłem, że jedna z kur mi jajka je i to jest najprawdopodobniej ona, bo parę razy zdarzyło mi się ją złapać w gnieździe, gdzie akurat były gdzieś ślady po rozbiciu jajka i wiecie, ogólnie tak. Dobra, ja rozbieram ten płot i wymieniam baterię, bo, bo już yy, yy, koniec baterii w sumie jest. No to jak widać, płot zniknął, stał tylko słupki. Muszę jeszcze drewno to pozbierać. Yy, tu zostawiłem sobie ten blat, bo to był kiedyś blat do stołu, on był lakierowany, on jest w dobrym stanie, tylko go wyczyścić. I może posłuży tutaj jako ściana, bo w sumie prawie jest na wymiar. Yy, pod te pomieszczenie lakfok, które chcę zrobić tutaj właśnie w tym miejscu. No już będzie gotowa, wiecie, ściana jedna. Mam tam jeszcze jakieś drzwi, ale te drzwi chcę zrobić yy, jako podłoga. A jak nie, no to kupię płyty O S B albo M D F i coś z tego zbuduję. No póki co do wiosny nie planuję żadnych lęgów już, więc na razie to budowa tego kwocznika, można tak go nazwać, jest na razie zbędna. No i dobra, ja się dobiorę za porządki, jeszcze lekko muszę to pozbierać, te plastiki. Yy, tą szafkę będzie trzeba wywalić na drzewo, pociąć, spalić się oczywiście. Yy, no tu jeszcze jakiś, nie wiem, zaprawa, która gdzieś zaschła chyba w worku i tak została. A kurki korzystają sobie. Dużo jabłek tu leży. To i robaczki są, co nie? A, nie wspomniałem o tym, że oddałem te swoje dwie kurki z swoich lęgów, tych pierwszych, tegorocznych. No z tego względu, żeby koguty po nich nie skakały. No ich bracia, że nie skakały po nich. Nie deptały ich. No ja w zamian dostanę dwie kurki rosy też. Myślę, że to dobry deal. No niby kurki są tegoroczne, no jeszcze najpierw je sprawdzę, zobaczę. Do tego mam do oddania dwa koguty, ale tu już z jednym kolegą się umówiłem, że jemu sprzedam albo oddam. No zobaczymy, jak się tam dogadamy, może będzie też wymiana. Yy, no i tyle, no. I pojechały tam te moje yy, do innych.
kurników. Dobrze, ja tutaj robię dalej, nie przedłużam, jeszcze muszę siatkę pozwijać. No jak widać od razu inaczej. Wykarczowałem tą pokrzywę, tam ją składowałem i tutaj. Tak się właśnie zastanawiałem, czy jej nie wysuszyć sobie na zimę, ale pokrzywę powinno się zbierać pod koniec czerwca, pod koniec lipca. Wtedy ma najwięcej wartości odżywczych. No a teraz jest troszkę za późno. Ale z drugiej strony można myśleć, że mieć, a nie mieć to też różnica. A tak i tak to będzie tu leżało. I może samo z siebie przeschnie, wątpię. No i od razu inaczej to wygląda. Słupki póki co niech stoją. Wyrwę je tam któregoś dnia. W razie jeszcze te jabłka tam posprzątać. I w sumie to biorę się za młodzież, bo muszę je zamknąć, bo już słyszę, że o, zresztą widzicie, już w cieniu są praktycznie. No i wiadomo, już dziesiąty październik, szybko ciemno się robi. No i co zrobić? Dobra, biorę się za kurczaczki. Wiem, zimno już wam, chodźcie, no moje tutaj młodzieży. No zimno już wam, zimno. Idziecie bieluchy dwa najpierw? Patrzcie, to będzie kogut. Tu popatrzcie na jego grzebyk. Nie chce się obrócić do mnie, a to będzie kurka pewnie. No niestety to rodzeństwo będzie trzeba rozdzielić. No ale co zrobić? No. Takie życie. Dobra, idźcie tu do siebie. Zaraz wam mamuśkę przyprowadzę. No nie bójcie się. No chodźcie. Chodźcie. Wezmę tego i wezmę kwoczkę. No nie bój się. Nie bój się. Zaraz. Ty możesz mi uciec, mały, nie się mi nie uciekł. <laughs> Prawie mi uciekł, widzicie? No idź tam do swoich młodych. O, dobra i stała jeszcze seramka i kochinek. To będzie tyle. No chodźcie tu do mnie. No chodź, serameczka, chodź. No zimno już im pewnie. No chodź tu. No chodź, widzisz, kochinek sam przyszedł, chodź. No chodź, nie bój się, chodź. Idziemy, chodź.
No ta seramka to za niedługo będzie większa od tego kochinka. Oj. Zimno, tak? Nie uciekaj mi. No chodź tu, obróć. No ta seramka taka szybka, co nie? To ją łapać. No nie bój się. I one do tych drzwi, widzicie? Już, już, już żerują tutaj gdzieś. Uciekajcie. Sio. Sio, sio. Dobra, ja im zaniosę jeszcze tylko picie i, i tyle w temacie. Także łączyłem się już na koniec. Patrzcie, jak to wygląda. Od razu inaczej. Yy, wykarczowałem od razu te śliwki, samosiejki. Będę musiał to z korzeniami powyrywać i tak w tej jesieni wziąć jakąś haczkę, bo to i tak będzie rosło. No i będę musiał się chyba tej jabłonki pozbyć, ona gnije od góry. Nie widzę dla niej na razie szans żadnych. Jeżeli wy macie jakieś tam pomysły, to powiedzcie co, jakby ją uratować. Ona w tym roku urodziła jabłek, widzicie ile tego jest zgniłego. Ale nie dojrzały i przepraszam od razu, tam ojciec se piłuje. No ale co zrobić. Dobra. Tu w sumie to by było tyle na dzisiaj. Chciałem wam jeszcze na koniec przypomnieć o tej mojej stronie yy, na Facebooku związanej tylko i wyłącznie z kurami. Link macie w opisie. Yy, no staram się tam dosyć często dodawać. Różnie to wychodzi, wiecie jak to jest. Codziennie też nie ma czasu, no choć teraz będzie trochę więcej tego czasu. No i tyle. Tam gałęzie zostawiłem przeschną, sobie to spalę. Tu latające talerze. I do zobaczenia w następnym vlogu.